Siemano gitaro, widzowie, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Słuchajcie, tak długo nie było vlogów, długo, ale chciałbym wam powiedzieć, to będzie taki krótki vlog, bo chciałbym wam powiedzieć bardzo ważną informację. Słuchajcie, już za dwieście osób, jak wbiją mi te dwieście, te dziesięć tysięcy subów, jak mi wbijecie, wleci ogromny special. Ja już do niego ćwiczyłem, mam nadzieję, że jestem do niego przygotowany, że będę mógł go w końcu wreszcie nagrywać. Jestem z niego naprawdę zadowolony, dumny, ale dziękuję wam za to, że jesteście e, tacy ambitni, że mam taką idealną widownię. Także lajkujcie, e, z-, subskrybujcie kanał Marcel Gitara, link też macie w opisie do tego kanału. I do zobaczenia. I pamiętajcie jeszcze, żeby wbijać na mój najnowszy teledysk Egipt. Link w opisie również. I do zobaczenia w kolejnych filmach.